Siemaneczko, siemaneczko, widzowie, z tej strony jestem jestem was w kolejnym odcinku z Fortnite na moim kanale. A dzisiaj będziemy sobie grali z moim duo. E, Sobcio Szef ym, YouTube. Wbijajcie na jego kanał, wbijajcie na mój kanał. Ma mało subików, e, link do kanału jego będziecie mieli w opisie, a my lecimy właśnie z odcineczkiem. I które ogólnie sobie jeszcze <clears throat> ogarnęliśmy. Przyjechali już do nas e, dwóch klientów. Tutaj e, pierwszy Lamborghini przyjechał, tutaj ten drugi właśnie e, tym em, Jeepem. E, Karta jest osobna. E, No i e, jakoś się to powoli rozwija. Oni normalnie się tutaj e, z nami dogadują. <clears throat> Jakby mamy sojusz, więc e, takich ludzi się rozumie oczywiście. Cyk, robimy sobie tak i tak. No, grzybek, grzybek. O Jezu, nie to. Banan, dobra. Mm, tutaj toaletka musi być. Zrobimy może tak, tak, tak. No. No, tak to wygląda jak na razie. E, I no. Fajne chłopy. E, kumają bazę, swoją bazę. No, tutaj ogólnie nam się właśnie jakiś chłop trafił, taki dosyć na początek niemiły, ale już teraz jest spoczko. A lecimy sobie teraz tutaj. Mm. No. Czterech chłopów fajnie. O, jeszcze chyba drugi idzie. O, no siema. No, niezła z nas paka. Szczerze nie spodziewałem się, że takie coś się odbędzie na odcinku. Naprawdę. <clears throat> Pierwszy raz w ogóle tyle osób z, się z nami zasojowało, bo zbudowaliśmy po prostu taką stację. Naprawdę, to jest mega wielki fart. Raz, dwa, trzy, cztery. Nawet trzy, no cztery. Sześć osób. Łącznie z nami. Świetnie. Tam kruk sobie.
Czy tam wrona, kruk, czy tam wrona, kto tak... Czy y, kto jak woli. Oj, co wy się strzelacie? Nie no. Co jest? No, czemu oni się w ogóle strzelają? Co za chłopy. Nie no. A żeby mieć aż, tak, mieć aż, mieć aż takiego Artura. Kurde. No, jak ja ściany nie potrafię wyedytować. Malała, malała. Ja go nawet nie widzę, no. Dobra, dat. Uff, widzowie, no nie, no jakiś głupi toksik nam przypadł. No i teraz jest lipa. Teraz jest bardzo wielka lipa. O, aug w ogóle dla mojego duo. Tutaj sobie weźmiemy. Auga. Strasznie źle, widzowie, powiem. Bardzo źle. Hmm, nie lubię takich ludzi. <clears throat> Byli mili, okazali się toksykami, po prostu toksykami. Co za ludzie. Był taki fajny, miły, a tu teraz... Nie, no. Aj no, oddaj mi, bo ja nie mam ammo. Dobra. Nie chcę mi. Nie wiem, naprawdę, co za chłopy. Trzeba zniszczyć. Żeby to jakoś nie wyglądało głupio i będzie trzeba wszystko ponaprawiać. Mm, dobra, zrobimy sobie tak. No. Mm. O. Tak się przez chwilę zastanawiałem, czemu to lewituje w ogóle. Dopiero przed chwilą ogarnąłem, że to y, ten jeszcze tam trzeba. Dobra, to jak tak, tak, tak. To trzeba zniszczyć. Dobra, to jeszcze trzeba.
No to niezła nam się strefka trafiła. Będziemy musieli się stąd ewakuować, ale w sumie udało się w miarę. Przepraszam. E, w miarę się udało, no bo w końcu ktoś nam ogólnie zaufał i w ogóle nie wiem, od czego to się zaczęło, ale chyba mój duo zaczął strzelać do kruka i oni się wszyscy wystraszyli. Nie jestem pewny, bo nie widziałem tego. E, ale w miarę się udało. Nawet właśnie spoko to wyszło. Może pójdziemy na jeszcze inną stację, jeżeli będzie jakaś strefa. No nie ma, więc nie pójdziemy na żadną stację, ale warto było spróbować, bo to wiadomo. Możemy spróbować, ale yy, w sumie tak też byśmy mogli zrobić. Myślę, żeby zrobić po prostu tak, że wziąć wszystkie karnistry, które w ogóle tutaj są e, i zrobić taką tam stację y, przenośną jakby z karnistrami. Bo to też nie jest głupi pomysł, a fajnie by to pewnie wyglądało. Znaczy, no w sumie nie wiem, czy to by fajnie wyglądało, ale no, dosyć fajny pomysł. Według mnie, więc tylko jakieś karnistry by się przydały. Yy. I no. Burza już idzie. Jest trochę lipa. Co? Aha. Ty, kruk fioletowy. Fioletowy kruk, okej. Spas. Spas. <laughs> Z fioletowego kruczka jeszcze na dodatek. Mhm. Dobra, gdzie by się przydało polecieć? Już się... O. Bullet fights, ała, ale stałem ostro. O, wow! Jakiś good aim. Good aim. Nie, no tam są chłopy, muszę się... Nie, tam jest chłop, tam jest chłop, tam jest chłop. Nie no, ja jestem dead. Jestem martwy. No, czemu? Co jest z tą wodą nie tak? Nie no, ja jestem ogólnie martwy, nie widzowie? A, matce nie mam. No, tak jak myślałem. Dobra, widzowie, to by było e, na tyle z dzisiejszego odcinka i widzimy się jutro w e, następnym.